Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Grom Terror w Tybecie. Jesteśmy w Fortecy Demonów. Dobra, z tego co tam się dowiedzieliśmy w poprzednim odcinku, to te znaczki mają pokazywać nam prawidłowe miejsce, gdzie znajduje się aktualnie te przejście całe. Więc słuchając tego, musimy patrzeć, gdzie to jest. Czyli tak, teraz to będą te drzwi, tu powinniśmy wejść i zobaczmy. Tu coś jest. <clears throat> Ale to nie o to nam chodziło. No dobra, to jednak troszkę trudniejsze niż przypuszczałem. Dobra, gdzie teraz powinniśmy iść? Tutaj. Zobaczmy. Nie, to nie jesteśmy tutaj, bo to się cały czas tutaj zmienia. Także musimy po prostu szukać do tej pory, aż znajdziemy, no bo co? To też nie jest tutaj. Dobra, szukajmy po prostu wszędzie, no bo nie ma innego wyjścia. Szukajmy, aż znajdziemy. Cytując klasyka. No, a może nie, nie tutaj. O, coś tu mamy, jakaś lampa. Chwila, chwila. Co to za lampa? Nie, Dakpa może to weźmie? Tak jest. Dobra, mamy jakąś lampę. Może z nią coś znajdziemy. Zobaczmy. Będziemy po kolei tam, gdzie mamy blisko i szukamy. No mamy jakąś lampę. Także teraz powinniśmy coś z tą lampą. A czekajcie, bo coś tu przegapiłem. A, to już za późno. No nie wiem, czy zwróciliście uwagę, tak samo jak ja. Czy ja tego nie zrobiłem. Ale w jednym miejscu... O właśnie. Widzicie? To są drzwi. Tu powinniśmy wejść. To jest sala grobowca. Tu spoczywa Hanuman, wierny przyjaciel i sługa Ramy Wspaniałego. Wszystkie rzeźby wykonane są z niezniszczalnego stopu szlachetnych metali. Podkreśla to rangę tego miejsca. Nawet w starożytnych czasach materiał, z którego zrobiona jest forteca, był niezwykle drogi, a jego technologia wytwarzana Wytwarzania posiadali tylko bogowie innych wszechświatów. Proszę zwrócić uwagę na ten fakt. To oznacza, że czyny Hanumana rozsławiły ziemię w całym kosmosie. Cztery małpy to wierni przyjaciele naszego bohatera. Pełnią oni straż przy jego grobie. Posągi odwrócone są każdy w inną stronę świata. Ogłaszają, że jest to miejsce spoczynku jednego z największych bohaterów tej ziemi. Dobra, dobra, nie gadaj. O ty. Dobra. Po kolei. Może tak. Troszkę mocne są. Nie ukrywam. Dobra, dobra, już. Powolutku. Uciekaj. Aha. No dobra. Sam sobie dam lepiej radę niż z tobą. Może tego użyjmy w końcu. To wiele nie dało. Są po prostu twarde. Jasny gwint. Dobra. Okej. Udało się. Teraz tak. Koleżko, lecz się szybko. Jeszcze groma by trzeba było uleczyć. Dobra. To będzie. Ruszamy dalej. Tu są pełne jakieś drzwi. A tu są prawidłowe drzwi. O, proszę bardzo. Jest i on. Oto sala kosmicznego stworzenia. Jest to pokój, w którym Rawana, książę demonów, stworzył swoich poddanych. Teraz sala jest pusta i nikt jej nie używa. Forteca chroni to miejsce przed powrotem złych mocy. Na podejście pośrodku pomieszczenia umieszczało się ofiarę. Zazwyczaj był to jakiś niewolnik. Następnie przy pomocy zaklęć uruchamiano odpowiednią procedurę tworzenia.
Wokół podestu wypisane są nazwy wszystkich procedur. Odpowiednie zaklęcie wpuszczało do wnętrza promienie kosmicznej kreacji, które odbijały się od zwierciadła i uderzały w ofiarę. Tu następnie następuje przemiana niewolnika w demona. Jeżeli nie została uruchomiona żadna procedura, to siły życia niewolnika zostaną spożytkowane do obudzenia już nieistniejącego demona. Jak już mówiłem, sala jest nieużywana od wieków.
No proszę, sam wielki następca tronu przyszedł do mnie w odwiedziny.
Wcale nie chcę twojego tronu, ale na pewno wykopię cię z niego.
Nie o tobie mówię, marny człowieczku. Twoje życie jest jak łajnojaka. Kiedyś wyschnie na proch i rozwieje je wiatr. Następcą tronu jest twój przyjaciel, świetlisty szczyt dobroci.
To takie jest twoje prawdziwe imię?
Teraz już wiesz, dlaczego używam tylko imienia Dakpa.
Masz rację, to prawdziwe jest trochę pretensjonalne.
Przyszedłeś odebrać mi tron?
Przyszedłem uwolnić Kim, odebrać ci tron i wykopać cię do krainy potępionych.
Wykopać?
Uczę się!
Jak na takie marne istotki, to macie wielkie plany. Daję wam ostatnią szansę ucieczki i spełnienia przynajmniej jednego celu. W pokoju obok stoi tron. Możecie go zabrać i zjeżdżajcie stąd.
Zjeżdżajcie!
Uczy się.
Czas minął. Miałeś okazję uratować swoje nędzne życie. A tak, wielki książę demonów, świetlisty szczyt dobroci, zakończy twoje starania o tron. Jestem jeszcze potężniejszy niż wtedy, kiedy zabijałem twojego ojca. Broń się, nędzna istotko!
Nasz dobry znajomy Padma Sambhava dał nam kilka małych przedmiotów. Uważaj, walka może być interesująca.
Sztylet Dorje!
Teraz za późno na błaganie o litość.
Zginiecie obaj!
No dobra, mamy walkę, musimy zbierać te sztylety, które, tak jak pamiętacie, w jednym z odcinków dał nam sam Padmas, to jakoś tam Padmas Mambhava, czy coś takiego. <laughs> I mamy je zbierać i w niego rzucać. To jest od niego dar, tak jakby. Przy okazji uważając na jego... No tak. No tak. Dobra.
O nie trafi... No tak. To tak właśnie wyglądać będzie. Myślałem, że łatwiej nam pójdzie, ale się pomyliłem. Dobra, nie szkodzi. Bierzemy ten sztylecik. Jasne, cholera. Kurde. Nie takie łatwe. To nie będzie takie łatwe. Jeszcze go ani razu nie trafiłem. Więc nie jest dobrze. O, trafiony. Dobra, szybko, szybko. Chodź tutaj. Dobra, czekaj. Sztylecik poproszę. Tu jest. Ale najpierw się uleczmy, tak, żeby nam to przypadkiem nie padł. Dobra, chodź. Cię jeszcze raz walnę i po tobie. O kurde, nie, nie gadaj. Teraz tak, pa. Jest. On chyba nie umie nim rzucać. Mam wrażenie. Aj tam. Dobra, jeszcze raz. Już prawie go mamy. Co ty gadasz? No kurde bele. O jest. Tak. On tego nie potrafi używać. Wszystko jasne.
Trzeba odpędzić jego uwagę od groma. Dobra. No kurde, naprawdę nie trafiłem? Bożeż ty. No nie gadaj. Nie no, gdzie tutaj z tym leziesz? Oj, za blisko. Dobra. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. Ale jednak niekoniecznie. Dobra, teraz albo nigdy. Do końca się tylko uleczę. Mam nadzieję, że nie widział mnie, dobra. Chodź, tu cię załatwię już, bo mam ciebie dosyć. Dobra. Dobra, nara. No i co?
Najdroższa, nic ci nie jest?
Ukochany, tyle nocy przepłakałam w oczekiwaniu na ciebie. Modliłam się, abyś pojawił się, ale ty byłeś tylko w moich snach.
Bogowie wysłuchali twoich modlitw. Jestem przy tobie i nic ci już nie grozi.
Zabierz mnie stąd. Zostawmy za sobą ten okrutny świat, który nie pozwala nam być razem.
Macie piękne plany na przyszłość. Sądzę jednak, że powinniśmy wydostać się stąd jak najszybciej.
Co się stało? Dlaczego moje czujniki, to jest błąd chyba, pokazują obecność zła w sali kosmicznego stworzenia? Obwód 4512. Obwód 4512. Zgłoś się. Obwód 23001. Co się dzieje z obwodami chroniącymi? Zostały zablokowane? Przez kogo? Rawana powrócił tu i... Powrócił i tu umieścił swoją kryjówkę? W tym świętym miejscu? Podła i niewdzięczna ja jest moja służba. Obwód 11 10 1. Podaj aktualną sytuację. Coś tego typu właśnie. Dobra, Kim uratowana, demon zabity. Idziemy stąd.
Uruchamiam procedurę ucieczki. Za 20 sekund włączam turbinę startową. Wypuszczam strażników. Rozkaz. Oczyścić pomieszczenia. Co się znowu dzieje? Czego chcesz 3981? Nie ma kontroli nad strażnikami? Obejdźcie zabezpieczenie ścieżką A16A. A co ze strażnikami na wieżach? Są? To dobrze. Wszystko gotowe? No to nareszcie pojawimy się w domu. Ten świat nie jest godny naszej obecności. Dobra, idźmy stąd, bo tu się dzieje coraz, coraz to grubiej. Tylko jeszcze szybko tak, pan niech się uleczy. I ruszamy. Jak stąd się wychodzi? O, tutaj. O dobra, udało się. No i znowu te demony. Ciekawe, czy nasza miska jest jeszcze, czy tak powiem, wyleczona, czy jest uszkodzona, tak jak ostatnio to było? Nie, cała jest dobra. Może tym razem nam pójdzie troszkę lepiej, aczkolwiek już widzę, że nie. O.
No, nareszcie jesteście.
Co się stało? Jesteś ranny.
Kiedy byliście w fortecy, nadleciały wielkie statki powietrzne. Miały wymalowane czarne krzyże. Wysiedli z nich ludzie i od razu zaczęli strzelać do wszystkich pustelników. Nikt się nie bronił, bo każdy z nich złożył śluby, że nie będzie zabijał. Rozpętało się piekło. Wiele niewinnych ludzi poniosło śmierć. Oprawcy jednak nie przestawali zabijać. Myślałem, że nie znajdą mnie w tym miejscu, ale nagle pojawił się jeden z tych wielkich powietrznych okrętów. Padły strzały w moim kierunku, kule wbiły się w moją pierś. Nawet nie czułem bólu. Kiedy zobaczyli, że nie padłem martwy, ponownie przygotowali się do strzału. Widziałem już swoją śmierć, gdy nagle pojawił się myśl Kryszny.
Jego usta recytowały zaklęcie, a głos jego brzmiał jak tysiące gromów. Powietrzny statek zaczął się palić. Gdy był już nisko nad ziemią, ludzie zaczęli wyskakiwać z niego w popłochu. Nie przyniosło im to jednak ulgi, ponieważ ziemia zamieniła się w płonące błoto. Wpadali w tą maź i tylko ich krzyk odbijał się echem od górskich ścian. Inni, którzy byli wewnątrz wąwozu, zaczęli wzywać pomocy. Pojawił się drugi okręt powietrzny. Obniżał lot, aby zabrać swoich ludzi. Wtedy myśl Kryszny zagrzmiał drugi raz. Skały zaczęły pęcznieć i zbliżać się do siebie. Wtedy myśl Kryszny przemówił. O okrutni, czymże macie opętane umysły, aby dokonać takiej rzezi na niewinnych ludziach? Zamknę przed wami dolinę tysięcy wejrzeń, a śmierć wasza przyniesie wam nowe wcielenie, w którym będziecie cierpieć, aż wasza zła karma wypali się na proch. Przez wieki całe będziecie mieć świadomość istnienia, ale ciało skały. Dolina zamykała się. Okręt powietrzny zaczął wzbijać się w górę, ale skały nie puściły go. Powoli miażdżyły go w swym leniwym uścisku. Nastąpił wybuch, a gdy opadł dym, nie było już doliny. Skały połączyły się na wieki.
Zabierzemy cię stąd.
Nie, nic nie jesteście w stanie zrobić. Wybiła moja godzina. Jestem już po tamtej stronie. Myśl Kryszny utrzymywał moje ciało przy życiu, aby wam pomóc i opowiedzieć o bitwie.
Żegnaj. Co teraz masz zamiar zrobić?
Jako nowy książę demonów mam sporo do zrobienia. Wiele demonów jest teraz po stronie zła. Wiele z nich jeszcze nie wie, po której stronie stanąć. Muszę zwołać zgromadzenie demonów i zaprowadzić porządek. Dalej musisz iść sam, Grom.
Może napomknij na zebraniu o mnie. No wiesz, że jestem twoim kumplem, no i że nie bardzo wypada mnie atakować.
Jeśli uda mi się zaprowadzić porządek wśród demonów, to moi przyjaciele staną się twoimi przyjaciółmi. Żegnaj, Grom. Zostawiamy ci wszystkie nasze rzeczy. Tobie bardziej się przydadzą. Pamiętaj, że musisz odnaleźć gardziel smoka. Ale najpierw będziesz musiał się zmierzyć jeszcze raz ze swoim starym wrogiem.
Nie martw się o mnie, sam nie wpakuj się w jakieś kłopoty.
Postaram się.
No i w ten oto sposób kończy się pewien etap w tej grze. Mamy z głowy jednego wroga, mianowicie chodzi o Kiapelaringa. Mamy też od groma rzeczy, których nie wiem, jak mam w ogóle je pomieścić. Tą M4 bym z chęcią zachował, ale chociażbym chciał, to nie mam jak. Nie mam jak jej tu zmieścić. Chyba żebym zrezygnował z garłacza po prostu. No bo z czegoś muszę zrezygnować. I w ten oto sposób właśnie bym mógł. Ale to też mi nic nie da, bo co mi z tego, że będę miał to, skoro nie będę miał gdzie trzymać amunicji. Tak źle i tak niedobrze. No ale cóż, dobra, no. Tak musi na razie być, może się później coś zmieni. Tymczasem opuszczamy to miejsce, ale zanim opuścimy, to zrobimy oczywiście w kolejnym odcinku, a tymczasem ja się z wami już żegnam. Jeżeli się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie i subskrybujcie kanał po więcej. Trzymajcie się, na razie. Cześć!